W programie FitSchool dla mnie najbardziej atrakcyjny jest dobór ćwiczeń. Ćwiczenia są stosunkowo proste, bardzo dobrze dobrane do wieku dzieci i myślę, że to, że nie potrzeba żadnych przyrządów, tylko ten kawałek podłogi jest bardzo atrakcyjne, ważne i łatwe do tego, żeby dzieci mogły śmiało ćwiczyć, chociażby pomiędzy lekcjami. Uczniowie odbierają treningi wspaniale. To jest akurat ten plus technologii komputerowej, ponieważ ten ekran, fajny strój trenerów, ćwiczące dziecko jest zachęcający dla dzieci. Lubią, ćwiczą, jest dla nich to też swego rodzaju nowość. Dużym plusem programu jest prowadzenie przez instruktora ćwiczeń. W tym momencie nauczyciel może korygować dzieci i zajmuje się w zasadzie ćwiczeniami, bezpieczeństwem, pomocą, a dzieci sobie patrzą na instruktora, który prawidłowo z dzieckiem wykonuje ćwiczenia i wtedy to wszystko się składa w jedną całość.